Hej, tutaj. Z tej strony jest Wiki Króliczek, Wiki, Wiki, Wiki. Dobrze, to dzisiaj zaczynamy z nową rodzinką. Obiecywałam wam, że nie będzie już nowych rodzinek. A tu jest taki pokój gościnny, jakby co. No ale przedstawię wam teraz. Najmłodsza córka Pola. To starsza córka Kasia. Jeszcze starsza córka Ala. I najstarszy syn Aleksander. Mąż Paweł, a ja jestem Milena. Dobra, więc zaczynamy. Więc ja nie przedłużam, zostawiajcie łapki w górę i subika z dzwoneczkiem. Więc ja już nie przedłużam i zaczynamy. Ala! No co jest? Chcę zrobić sobie w Minecrafta. O, postawię sobie jakiś domek sobie zrobię na razie. O Jezus. Przemeblowaliśmy dom, no i już taka afera. Jak będą odgłosy w tle, no to przepraszam. Jada! Kasia! Kasia ma bardzo podobne zachowanie do Oliwki, więc... Pola do Mikołaja. Dobrze, Pola, chodź. Przytulimy cię, no i idziemy spać. Paweł! Co? Ciszej. Okej. Robimy dzieciom niespodziankę? A jaką niby? Powiem ci na dole. Jaką niespodziankę? Ala, cicho. O Jezus, Ala już wszystko słyszała. Zrobicie nam jakąś niespodziankę, tylko nie wiem jaką. Oj, Ala. Idziemy jutro na... Oddaj kilka ciuchów małej, okej, tego nie chcę. Jakieś brzydkie oddam. No wiesz ty co brzydkie. No wiesz ty co? Skarbie. Dobra, to oddasz tam dwa ciuchy.
Okej, Kasia. Zostaw moją pisankę. Sama ją robiłam z babcią. Od strony mojej czy taty? Od taty strony, bo babcia Grażyna by nigdy czegoś takiego nie zrobiła. Babcia Marta, ja ci tłumaczę. No babcia Marta by nigdy ze mną nie zrobiła pisanki.
Szkolił syna do roli odkrywcy. To nasza misja, powiedział. Nie tato, odparł
A ty, Olek, ciągle grasz.
Dość, ryknął
Kasia mi zresetowała konto. Kasia!
Nie występował Oglądał i przerażony patrzy, jak ojciec wraca
No ja po prostu nie wierzę. Ojdź. Kasia, ja po prostu nie wierzę, że ty mu zbanowałaś konto.
Ojcem i właścicielem tysiąc zdjącej się plantacji kandy. Była dla niego
O, to chyba nie ja.
No wiem, pomoczyłam właśnie, no. Rolnikom pachnąc syna Floriana. Byli sobie bardzo blisko.
No, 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 no. Kasia, Kasia, Kasia.
Na korzyść zakładu. Oskar pragnął zbudować
No, jakby Kasia miała zbanować konto, ona dopiero ma 3 lata. Nawet 2 można powiedzieć. A poza tym dzisiaj jeszcze więcej domu zmieniamy. O Jezus.
Oskar powiedział zapytany,
Ale pójdziemy sobie do Poli i Pola może coś naprawi.
Oskar znowu się zadumał. Pewnie jakieś szkodniki znowu zaatakowały Polę. Za pierwszym razem Pola
Pola śpi, jak ja nie pomyślałam.
Wkrótce awaria
Mamo, co ty taka smutna? Może ci zbanowała konto Kaśka. A Kasia tam się... Jeee!
Tymczasem Oskar
Jak Ola się nie dowiedziała, że jej zbanowałam konto.
bambusie uczynić swoim kiedy przyjęli
Jej, wi, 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 da, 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 da.
Chciałbym się
Kasia, ja to słyszę! Kasia, ja to słyszę!
i powiedział, jak trudno było wygrać.
Oj, przepraszam.
Naszą rodzinę na suchary.
Co, Kasia?
Uważał Klasnął cały na cały
Kasia! Nie! Ojej.
Tego wieczoru Pola wpadła niespodziewanie wylądował
O Jezus, jak ja nie pomyślałam. Dobra.
Połączyła się z niego Kalipso Pióra Oskar znał z czasów
Już okej. Pola śpi.
Awalonu przypływała do niego
Okej, Pola śpi.
Każda sadząca rośliny w Awalonie
Elo, elo. Aba kiedy, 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 sola, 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 la, la. Ola, ola, ama kiedy zbanowałam konto Olka, Olka. Ola, ola, ama kiedy, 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 sola, sola. A no takie zapomniałam, jestem Tomek Ola, więc się lepiej położę, bo mama mi jeszcze tutaj. Dobra, położę się na chwilę. Kasza, interesujące. Ale to nie tak, jak ty myślisz, mamusiu. No to będziemy dużo sobie tłumaczyć. Ale to nie tak, jak ty myślisz. Dobra, idę spać.
Nic młodemu nie będzie.